Cześć, tu Justyna i dziś łatwe i szybkie przekąski na Sylwestra. W tym roku Sylwester dla większości osób będzie raczej dziwny, bez hucznych przyjęć, raczej w takim kameralnym gronie. No i oczywiście bez możliwości wyjścia czy to na miasto, czy to do jakiegoś klubu. Tak naprawdę jedyne, co może być czymś stałym, czymś takim, co jest zawsze, to dobre jedzenie. Na Sylwestra jedzenie się zawsze przydaje, więc dziś przygotowałam kilka pomysłów na przekąski na Sylwestra właśnie. I zacznę od krakersów z pastą awokado.
Awokado wyjęłam do miski, dodałam trochę papryczki chili, rozdrobniłam wszystko widelcem, dodałam trochę soku z cytryny i soli. Posmarowałam tą pastą krakersy i posypałam wszystko pestkami słonecznika i koperkiem.
Druga przekąska na zimno to roladki z ogórka z serkiem twarożkowym i papryką.
Ogórka zielonego obrałam obieraczką na długie, cienkie plasterki. Posmarowałam to serkiem twarożkowym z ziołami, doprawiłam trochę solą ziołową. Na jednym końcu ułożyłam po kilka paseczków papryki i zawinęłam to w roladki. Na końcu zabezpieczyłam wykałaczkami i gotowe.
Kolejną przekąską, tym razem na ciepło, mogą być kieszonki z ciasta francuskiego z farszem.
Do miski przełożyłam serek, do niego starłam szynkę i ser. Dodałam też kukurydzę z puszki, doprawiłam trochę przyprawami i wymieszałam. Ciasto pokroiłam na części, na każdą z nich wyłożyłam sporą ilość farszu i zakryłam wierzch drugą częścią ciasta. Ciasto na górze podziurkowałam widelcem i posmarowałam mlekiem. Włożyłam do piekarnika nagrzanego do 180 stopni na około 15-17 minut. I gotowe.
Przydałoby się coś słodkiego? Nic prostszego. Mam też dwie propozycje na przekąski na słodko. I pierwsza z nich jest banalnie prosta. Będą to herbatniki z nutellą, bananami i żurawiną.
Herbatniki posmarowałam nutellą, na to ułożyłam plasterki banana i dodałam gdzieniegdzie trochę suszonej żurawiny. I już.
Druga propozycja na słodko to deserki z kaszy mannej i musu mango.
Na początku ugotowałam kaszę mannę według przepisu na opakowaniu. Na koniec dodałam trochę esencji waniliowej. W międzyczasie obrałam mango, pokroiłam je na mniejsze części i zblendowałam, tworząc mus. Nieco przesłodzoną kaszę rozłożyłam do małych szklaneczek, na wierzchu wylałam mus i gotowe.
I to już były wszystkie propozycje na przekąski sylwestrowe, jakie przygotowałam. Były one po pierwsze szybkie do zrobienia, były też łatwe i są też smaczne. Dlatego mam nadzieję, że się przydadzą. Ok, a na dziś to już wszystko, więc jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, możesz też zerknąć na inne filmiki. Do następnego! Pa!